Panie prezesie, najpierw chwilę o historii. Co trzeba zrobić, żeby przejść karierę od naczelnika stacji do członka zarządu?
To nie jest takie proste pytanie i prosta odpowiedź na to, ale przykład wielu osób w tym kraju jest taki, że zaczynali od tych stanowisk stosunkowo podstawowych i później z biegiem czasu pieli się w górę. Natomiast czy to jest kwestia własnych zdolności, własnego zaangażowania, trochę szczęścia, wszystkiego po trochu.
W Polsce kolej niekoniecznie kojarzy się konsumentom z innowacyjnością. Pan natomiast jest prezesem firmy związanej z koleją, bardzo innowacyjnej i cenionej w Europie.
Znaczy, to, co zdarzyło się kolei w ostatnim okresie, to jest jej wielkie szczęście, to znaczy dwie perspektywy unijne. Trudno byłoby mi sobie wyobrazić, jak rozwijałaby się kolej, czy w ogóle rozwijałaby się, gdyby nie te środki. I obojętnie, czy my te opóźnienia teraz istotne mamy, czy nie, to jasne, że kiedyś te modernizacje, te naprawy skończymy. Efekty osiągniemy z pewnością konkretne. Czy one będą na miarę oczekiwań i aspiracji pasażerów i potrzeb gospodarki, to już nieco inna sprawa. Natomiast z pewnością w 2020 roku tych 5000 kilometrów linii zmodernizujemy, co patrząc na 19 tysięcy ogółem nie jest źle. Jasne, że kolejne będziemy musieli robić z własnych środków. Natomiast to, że te środki są, to w sposób oczywisty zwiększone są potrzeby i materiałów, i wykonawstwa. W sposób oczywisty również trzeba dążyć do tego, ażeby jakość tych materiałów, wykonawstwa była najwyższej próby z prozaicznego względu. Te modernizacje robi się raz na kilkadziesiąt lat. W przypadku Track Tecu dodatkowo dochodzi jeszcze kwestia eksportu. Lat temu 4 zakłady nasze nie eksportowały, dzisiaj 30% przychodów to już eksport i ten eksport jest nawet do 28 krajów. Nie tylko w Europie, ale również poza Europą. Tak mi się wydaje, że to jest dobry okres, te dwie perspektywy finansowe na to, ażeby polskie firmy wytworzyły innowacje, wytworzyły jakość, nie kupowały tej jakości za granicą, to znaczy nie eksportowały euro. I myślę, że kto będzie sprawny, kto lepiej to zrobi, ten mocniej wejdzie na rynki europejskie czy inne rynki wtedy, kiedy Unia zacznie je finansować. To znaczy w Europie to będą kraje byłej Jugosławii, to będzie Bułgaria, Rumunia, no i oczywiście kraje pozaeuropejskie.
Czy łatwiej sprzedawać produkty pańskiej firmy w Polsce, czy w Unii Europejskiej, dalej poza naszymi granicami?
Każdy rynek ma swoją specyfikę. W Europie powinny obowiązywać w miarę Standardy tożsame, zresztą dąży się do tego, ażeby te standardy były w miarę takie same, ale każdy z odbiorców, każda z sieci kolejowych ma dodatkowe swoje wymagania. Mieliśmy okazję przećwiczyć to na przykładzie kolei niemieckich. Na tej kolei szczególnie nam zależało. Przeszliśmy różnego rodzaju certyfikacje i w konsekwencji zostaliśmy zakwalifikowani do grupy Q1, to znaczy tych, którzy mają duży poziom zaufania, startując w przetargach. Rynki pozaeuropejskie, weszliśmy na rynek turecki, są specyficzne, każdy jest nieco inny, ale myślę, że na tyle jesteśmy już sprawni, że podejrzewam, że zwiększenie eksportu do kolejnych krajów to tylko kwestia czasu.
Piąty Kongres Innowacyjnej Gospodarki upływa również pod hasłem 25. rocznicy wolnych wyborów. Co pan robił 25 lat temu? Gdzie pan wtedy był?
25 lat temu pracowałem na PKP. To właśnie byłem wtedy, nawiązując do pierwszego pytania, na etapie budowy ścieżki rozwoju własnego.
Najmilsze wspomnienie z lata 89 roku?
Oj, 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 musiałbym dłużej pomyśleć.
Jak będzie wyglądała polska kolej za 25 lat?
Za 25 lat ja chciałbym, ażeby spełniała ona wszelkie oczekiwania, to znaczy i pasażerów, i gospodarki. Zważmy na jedno, że zróbmy wszystko, ażeby wyglądała jak najlepiej. Miejmy jednak świadomość, że jeszcze dużo będzie przed nami. Wyobraźmy sobie jednak sytuację, że w roku 2022, czy tam nawet za 20 lat, Warszawa nie będzie połączona z siecią kolei dużych prędkości Europy. To przykre, dlatego że nie wiem, czy zdarzy się drugi taki okres i jakieś środki finansowe, które udałoby się wykorzystać na linię dużych prędkości. Natomiast no, przykrym jest, dlatego że TGV francuskie to początek 80. lat, ICE niemieckie początek 90. lat. Tu będzie rok 2020 i Warszawa tego połączenia mieć nie będzie, a zatem będzie na pewnym takim aucie europejskim w kolejach dużych prędkości i to szkoda. Pewnie będziemy mieć wtedy dobry tabor pasażerski, nawet własnej produkcji. Pewnie będzie przejście pasażerów na kolej. Nie wiem, czy tak duże, jakbyśmy chcieli, ale pewnie będzie. Natomiast w przypadku towaru będzie trudniej, dlatego że fakty, które w tej chwili postępują, one powodują, że koleje, przewozy towarowe nie rozwijają się. Natomiast popatrzmy na to, co dzieje się z magazynami, czyli ze źródłami ujęcia czy odbioru ładunków. One powstają prawie w 99% bez dostępu do kolei. I to są fakty dokonane. Zatem jeżeli te fakty będą dalej jeszcze Znaczy będą się powtarzać, to wtedy w sposób naturalny tych źródeł ujęcia ładunku będziemy mieć za mało, ażeby mówić o rozwoju i wykorzystaniu tej zmodernizowanej sieci, a przecież zależy nam na to, ażeby ta sieć była motorem do rozwoju, a nie kosztem.
Krytycy KDP mówią, że koszty budowy takiej infrastruktury są niewspółmierne do korzyści i że w kraju takim jak Polska raczej powinniśmy dążyć do tego, żeby zapewnić średni standard, ale całej infrastruktury, niż budować jedną szybką linię. Jakie korzyści kolei szybkiej prędkości można wskazać?
Znaczy, nie wiem, czy myśmy fortunnie sformułowali pierwszy przebieg kolei dużych prędkości, tak zwany Y, jako kolej dużych prędkości wewnątrz dużego, ale nie aż tak dużego kraju, jak na kolej dużych prędkości. W moim odczuciu zdecydowanie korzystniej byłoby jedną linią dowiązać się do kolei dużych prędkości do sieci europejskiej, a dopiero później myśleć o ewentualnych następnych nitkach, przy czym do wykorzystania również krajowego. Także być może ten błąd został popełniony, że nie analizowano rozwiązania alternatywnego. Y albo nic. Natomiast moim zdaniem zdecydowanie korzystniejsze jeszcze w tej chwili jest przynajmniej rozpoczęcie w drugiej perspektywie linii Warszawa w kierunku Berlina.
Dziękuję.